Co to znaczy pokładać ufność w sobie samym? Stwierdzenie to pochodzi z jednej z najbardziej znanych przypowieści Jezusa o faryzeuszu i celniku, którzy poszli do świątyni, aby się modlić. I ten krótki materiał odpowie tym razem nie tyle na pytanie, co to znaczy, a na pytanie, po czym poznać, że ktoś pokłada ufność w sobie, a jeszcze konkretniej, po czym poznam, że ja pokładam ufność w sobie. I dlatego pozwól, że od razu zaapeluję do ciebie. Lepiej nie nastawiaj się, że będziesz mógł, że będziesz mogła, poznając te przesłanki, zidentyfikować innych, którzy pokładają ufność w sobie. Raczej nastaw się na ocenę swojej własnej postawy. Otóż stwierdzenie to, jak już wspominałem, pochodzi z przypowieści Pana Jezusa, zapisanej przez Łukasza w rozdziale osiemnastym. Posłuchaj. I powiedział Jezus także do tych, uważaj, którzy pokładali ufność w sobie samych, że są usprawiedliwieni, a innych lekceważyli. To podobieństwo. Dwóch ludzi weszło do świątyni, aby się modlić. Jeden faryzeusz, a drugi celnik. Faryzeusz stanął i tak się w duchu modlił. Boże, dziękuję Ci, że nie jestem jak inni ludzie, rabusie, oszuści, cudzołożnicy, albo jak też ten oto celnik. Poszczę dwa razy w tygodniu, daję dziesięcinę z całego mojego dorobku. A celnik stanął z daleka i nie śmiał nawet oczu podnieść ku niebu, lecz bił się w pierś swoją, mówiąc: Boże, bądź miłościw mnie grzesznemu. Powiadam wam, ten poszedł usprawiedliwiony do domu swego, tamten zaś nie. Bo każdy, kto siebie wywyższa, będzie poniżony, a kto się poniża, będzie wywyższony. I jeśli ktoś po usłyszeniu tej przypowieści nadal nie wie, na czym polega dokładnie pokładanie nadziei w sobie samym, to Jezus przekazuje nam pięć cech takiej osoby, które zaraz wymienię i pozwól, że przy każdej cesze podam stosowny fragment z przypowieści Jezusa. Cecha pierwsza. Taka osoba jest skoncentrowana na sobie, czyli myśli i mówi o sobie, nawet gdy próbuje rozmawiać z samym Bogiem. Boże, dziękuję Ci, że nie jestem jak inni ludzie.
Cecha druga. Taka osoba bezustannie porównuje się do innych ludzi i ma te porównania dokładnie rozpracowane. I to oczywiście w kierunku tego, w czym jest od kolejnych poszczególnych osób lepsza. Nie jestem jak inni ludzie, rabusie, oszuści, cudzołożnicy, albo też jak ten oto celnik. Cecha trzecia. Taka osoba pogardza innymi osobami, co jest wynikiem permanentnego eksploatowania poprzedniej cechy, czyli porównywania się do każdej innej osoby i znajdowania potwierdzenia swojej wyższości. Którzy pokładali ufność w sobie samych, a innych lekceważyli. Greckie słowo exouteneo ma pierwsze znaczenie pogardzać. Cecha czwarta. Taka osoba wybiera sobie swój własny, autorski zestaw życiowych przykazań, które postanawia przestrzegać w swoim życiu i jest to raczej lista rzeczy, których ta osoba nie robi, których ta osoba unika. I są to rzeczy, których uniknięcie jest dla niej relatywnie łatwe, bo na przykład naturalnie nie ma z nimi styku lub nie musi ich robić. I przeciwnie, przestrzega tylko krótkiej listy rzeczy, które robi, a które widać i które są rzeczami godnymi pochwały przez ogół. Nie jestem jak inni ludzie, rabusie, oszuści, cudzołożnicy, albo też jak ten oto celnik. Poszczę dwa razy w tygodniu, daję dziesięcinę z całego mego dorobku. I wreszcie cecha piąta, która wynika z całej postawy takiej osoby, a Jezus zaczyna wręcz od niej swój opis. Taka osoba święcie uważa, że będąc taką, jaka jest, ze względu na siebie samą jest sprawiedliwa i bez ogródek deklaruje to również swojemu otoczeniu. I powiedział Jezus także do tych, którzy pokładali ufność w sobie samych, że są usprawiedliwieni. Pozwól więc, że powtórzę teraz tych pięć cech osoby pokładającej ufność w sobie. Koncentracja na sobie, porównywanie się do innych, pogardzanie innymi, własna lista przykazań, uważanie się za sprawiedliwą ze względu na to, jaką się jest.
I to dla takiej osoby całą tą w sumie krótką przypowieść Jezus kończy, nazwałbym to prawem duchowej grawitacji, które brzmi: pokładanie ufności w sobie jest wywyższaniem się, a taka osoba zostanie poniżona. Bo każdy, kto siebie wywyższa, będzie poniżony. A jak ty wypadasz na tle tej przypowieści?